Taki wielki jest ten świat, tak nieznany, że aż strach. Ale ja nie boję się, pytam wciąż i więcej wiem. Biorę sprawę w swoje łapki, dzwonię szybko do sąsiadki. Pani Zuzia wszystko wie, a jak nie, to dowie się. Pytam co, dlaczego tak, jak to jest, że lata ptak, skąd się bierze dziura w serze, czy wiewiórka gra w operze? Pani Zuzia zna odpowiedź, pająk Leon jej podpowie, a to wszystko wam opowiem ja, różowy słoń!
Cześć! Na co ty tak czekasz od samego rana?
Czekam na właściwą porę, żeby zadzwonić do pani Zuzi.
A po co chcesz dzwonić?
Bardzo chcę porozmawiać o porach roku. Już nawet o nich ułożyłem rymowankę.
A jaką?
<laughs> Wiosna, lato, jesień, zima. Tego cyklu nie zatrzymasz. Dni, miesiące, pory roku i tak leci rok po roku.
Ładna. A pór roku naprawdę nie można zatrzymać?
<laughs> Nie, bo to jest cykl przyrody.
Ale chyba nie wszędzie na świecie jest zima.
No chyba nie.
To oni mają wtedy tylko 3 pory roku?
Nie wiem, strasznie dużo pytań. Już dłużej nie wytrzymam. Musimy zadzwonić do pani Zuzi.
Halo?
Dzień dobry, pani Zuziu!
Dzień dobry, słoniku.
Umyła pani ząbki?
Tak.
A zrobiła pani gimnastykę?
Tak.
<laughs> A zjadła już pani śniadanko?
Tak. Zdążyłam już nawet rozwiązać dwie krzyżówki.
No to ja już do pani wpadam. Opowie mi pani wszystko o tych niesamowitych porach roku, dobrze?
Jasne, wpadaj, czekamy na ciebie z Leonem. Proszę.
Pani Zuziu! Tak bardzo nie mogłem się doczekać naszej rozmowy, że ułożyłem rymowankę o porach roku.
Świetnie!
Słuchamy!
Wiosna, lato, jesień, zima. Tego cyklu nie zatrzymasz. Dni, miesiące, pory roku i tak leci rok po roku.
Pięknie! Można z tego zrobić piosenkę. Leonie, chyba ktoś ci depcze po piętach.
O nie! Leon nie ma sobie równych.
To prawda, ale tekst jest naprawdę niezły. Jak chcesz, mogę z tego zrobić hit.
Jasne, Leonie, będę zaszczycony. Panie Zuziu, panie Zuziu, to jak jest z tymi porami roku?
Roczny ruch Ziemi wokół Słońca powoduje, że w sposób powtarzalny zmienia się oświetlenie poszczególnych części Ziemi.
Wow!
Zmiany oświetlenia powodują cykliczne zmiany pór roku. Co ciekawe, pory roku występują na obu półkulach na opak. Kiedy na naszej półkuli północnej panuje lato, na południowej jest zima i odwrotnie. Lato mamy wtedy, kiedy nasza półkula jest bardziej nachylona do słońca. Wtedy słońce bardziej ją nagrzewa i jest cieplej. Nie wszędzie występują jednak cztery pory roku. Okolice środka Ziemi, czyli tak zwanego równika, są ogrzewane przez słońce przez cały czas mniej więcej w równym stopniu i dlatego jest tam zawsze gorąco. Występują tam dwie pory roku, pora sucha i pora deszczowa, w zależności od tego, czy pada deszcz, czy też jest jego brak. Na całej planecie wszystkie żywe organizmy dostosowują się do zmieniających się pór roku. Na przykład niektóre zwierzęta zmieniają futro na zimę.
A drzewa zrzucają liście na jesień.
Dokładnie. Jak chcesz, możemy sobie zagrać w pory roku. Co ty na to?
Jasne, pani Zuziu, z ogromną przyjemnością.
Mam tu karton i przygotowane dwie przegródki. Zaczniemy jednak od przylepienia naszych ścianek. Teraz musimy podzielić nasze pole na cztery równe części. Czyli tyle?
Ile jest pór roku?
Brawo! Zrobimy to za pomocą tych ścianek. Musimy je naciąć na odpowiednią długość i szerokość.
Teraz musimy wyciąć bramki. Proszę, z drugiej strony również, mniej więcej tu. Świetnie ci idzie.
<laughs> Dziękuję.
A teraz odrobina inżynieryjnej magii. Montujemy nasze ścianki. Zaczynamy od krótszej. Tak, widzisz, trzyma się sama. Dzięki nacięciom nie trzeba niczego kleić. Oto nasze pole do gry.
No to gramy!
Jeszcze nie. Musimy oznaczyć każdą część odpowiednią porą roku. Gdzieś tu miałam wiosnę. O, jest, tu się schowała. Tu jest lato. Tu mamy zimę. I gdzieś schowała się jesień. A, tutaj.
I co teraz?
Teraz przyklej je proszę w odpowiedniej kolejności. Zacznijmy od zimy. Co przychodzi po zimie?
Jesień!
Nie, pomyśl jeszcze raz.
Chyba wiosna!
Brawo! Po wiośnie mamy... Świeci słoneczko.
Lato!
Tak, dokładnie lato.
O!
I została nam
Jesień!
jesień. Mamy wszystkie pory roku, cały cykl przyrody w naszej części świata.
No to gramy już!
Gramy, Leonie, poprosimy o piłeczkę.
Robi się!
Zacznijmy od zimy.
A jest! <laughs>
Jaką porę roku mamy po zimie?
Wiosnę!
Dokładnie, to staramy się trafić do wiosny.
O.
A, udało się! Po wiośnie przychodzi?
Lato!
Dokładnie.
O, jak szybko!
Lato zawsze szybko przychodzi i szybko mija, a po nim przychodzi?
Jesień!
Dokładnie.
I tak w kółko. Nie chciałbym przeszkadzać, ale odłóżcie proszę już tę grę, bo nadszedł czas na hit. Hit sezonu o porach roku.
<laughs>
Super!
Wiosna, lato, jesień, zima. Tego cyklu nie zatrzymasz. Dni, miesiące, pory roku. I tak leci rok po roku. Ziemia krąży wokół słońca i stąd zmiana pór bez końca. Kiedy u nas lato w pełni, na południu zima ziębi. Kiedy u nich gorąc bucha, u nas zima mrozem chucha. Za to na równiku ziemi nie ma zimy ni jesieni. Jest tam za to wieczny skwar, ciągły ukrop z nieba żar.
Brawo! <laughs> Zapamiętaj, że w okolicach równika są dwie pory roku.
Deszczowa i sucha. A my mamy cztery. Wiosna, lato, jesień, zima.
Dokładnie. Czasem między nimi można wyróżnić jeszcze przedzimie, czyli późną jesień, wczesną zimę oraz przedwiośnie, kiedy kończy się zima, a zaczyna wiosna, ale jest jeszcze bardzo zimno. Wtedy przylatują do nas pierwsze ptaki.
Pani Zuziu, a skąd ptaki wiedzą, kiedy nadchodzi wiosna? Czy mają jakiś kalendarz?
Ptaki są bardzo czułe na zmieniającą się temperaturę, kiedy jest coraz dłużej jasno i coraz cieplej, ptaki po prostu wiedzą, że nadchodzi wiosna.
Ale to ciekawe, pani Zuziu!
O ptakach porozmawiamy sobie w następnym odcinku, dobrze?
I znowu muszę czekać! <laughs>
Do zobaczenia!
Po! <laughs> Pytam co, dlaczego tak? Jak to jest, że lata ptak? Skąd się bierze dziura w serze? Czy wiewiórka gra w operze? <laughs> Dzisiaj już się żegnam z wami, kończę z tymi pytaniami, bo już jestem bardzo głodny. Idę zjeść różowy chłodnik!